Maciek, twój pierwszy Dakar, pierwszy raz cię widzę na starcie. Kiedy się zdecydowałeś?
No około roku byłem na dwóch zawodach większych. Też się tam widziałem i spodobało mi się, no chciałem spróbować.
Jaki masz plan?
No plan jest taki, że no jechać bardzo ostrożnie. Jeżeli skończę parę etapów, też będę zadowolony. Sam serwisuję motor oczywiście, nie mam serwisanta. To będzie bardzo ciężkie, będzie bardzo mało czasu na spanie, jak mówisz. Trochę się przygotowałem przez około pół roku. Trochę na przykład no nie piję kofeiny, nie piję kawy, nie piję Red Bulli. Normalnie sen w moim normalnym życiu jest bardzo ograniczony. Też mam ciężki zawód, gdzie śpię 5-7 godzin dziennie. Ograniczenie kofeiny w organizmie dużo mi pomogło. Ja będę jechał spokojnie, znaczy no próbować jechać spokojnie. No troszeczkę w moich treningach ta emocja jest troszeczkę większa. Widzę dużo zawodników wolno, jedzie się przez jakiś dłuższy czas. No człowiek gotuje się, żeby wziąć, czemu oni tak wolno jadą? I to jest duży błąd, no szczególnie w mojej sytuacji, no bo nie chcę etapu skończyć za szybko oczywiście. No nie wiem, do którego etapu dojdę, ale no marzeniem jest ukończyć, prawda?
Jest.
Nawet w ostatnim miejscu.
Zostaw siłę sobie, zostaw sprzęt nieuszkodzony, a wtedy dojedziesz najdalej.
No, tego sobie życzę i wszystkim innym.
Ja ci tego życzę i pamiętaj, że Polacy na Dakarze są razem.
Dziękuję bardzo.
Jeżeli będziesz potrzebował jakiejkolwiek pomocy, to na pewno od nas jej dostaniesz.
Dziękuję bardzo. Już dużo od Was dostałem też pomocy przy serwisowaniu motorów na pierwszych dniach. Bardzo dziękuję oczywiście. Dobra, dziękuję bardzo.
Trzymam kciuki za ciebie. Powodzenia i widzimy się na trasie.